Wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak po raz kolejny zaprezentował mistrzowską precyzję w politycznej debacie. Gdy posłowie PiS usiłowali kreować się na zwolenników niskich podatków, Bosak przypomniał im twarde fakty. To rząd Mateusza Morawieckiego 1 stycznia 2023 roku zdecydował o powrocie wyższych stawek VAT.
Ceny energii i gazu są w Polsce wyższe niż w wielu krajach Unii Europejskiej. Wprowadzenie niższego VAT to nie tylko ulga dla gospodarstw domowych, ale też dla firm, które zmagają się z rosnącymi kosztami stałymi.
Cieszę się, że pani do tego wzywa, bo to moje postulaty z okresu, kiedy rządziliście i kiedy podnieśliście VAT na nośniki energii. Podnosiłem to wielokrotnie w roku 20 i później. Bardzo bym chciał, żeby tak było, że obniżaliście podatki, szczególnie VAT.
Polacy czekają na niższe ceny żywności, prądu i gazu. Klub Prawa i Sprawiedliwości przedkłada w tej sprawie projekty i apeluje do państwa z sumień, abyście się rzetelnie nad nimi pochylili. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Tak, żebyśmy stali w prawdzie, w międzyczasie uzupełniłem sobie informację, więc to chcę podać, że obniżone stawki były do 22 roku i rząd Mateusza Morawieckiego podniósł je z dniem 1 stycznia 2023 roku na gaz z 0 do 23%, na prąd z 5% na 23% i na ogrzewanie z 5% do 23%.
Ale najpierw je obniżył.
Dodatkowo wówczas premier i pani minister Moskwa kłamali, że było to motywowane wymogami Komisji Europejskiej, co było kłamstwem, ponieważ Unia Europejska wymaga wyłącznie 5% stawki. Więc chcąc być w zgodzie z przepisami unijnymi, jedyne co rząd PiS-u wówczas musiał zrobić, to podnieść stawkę na gaz z 0 do 5%.
No ale
Podniesienie stawki VAT na prąd i na ogrzewanie do 23% to była polityka waszego rządu, panie pośle.
panie marszałku, przez rok obowiązywały obniżone stawki i proszę to docenić.
Tak jest, do końca 2022 roku, po czym podnieśliście i do dziś są podniesione. Dziękuję bardzo.